Żyłka pięknie się tu wynusza i idzie do wędeczki. Oczywiście zanęta musi być, bo na gruncik, ale ciągle mi coś dziubie. O! Było. Było coś. Ręce mi się dzisiaj trzęsą. Ale brania! Niestety ryba się szczepiła i no szkoda, bo to była niezła rola. Ścięła się może gdzieś przy korzeniach pewno, jak się wcięła. Dobra, ja kończę, więc nara.